Wszyscy fani Marvela na pewno kojarzą taki przedmiot jak Mjolnir, czyli oczywiście broń Thora, która była młotem. Wiedzą również, że mógł go podnieść tylko i wyłącznie właściciel młota lub osoba o prawym sercu. A czy mógłby to zrobić Geralt z Rivii? W dzisiejszym odcinku się tego dowiecie. Aby przejść do meritum filmu i odpowiedzieć sobie na pytanie zadane na samym początku, przybliżmy sobie najpierw sam przedmiot Mjolnira. Był to młot bojowy Thora wykuty dzięki asgardzkiej technologii z serca umierającej gwiazdy przez olbrzymie karły. Mjolnir w odpowiednich rękach potrafił miotać błyskawicami, pozwalał użytkownikowi latać, a nawet zarysować adamantium, który jest uznawany w, oczywiście w uniwersum Marvela za niezniszczalny i praktycznie nienaruszalny metal. Mjolnir mogła dzierżyć tylko ta osoba, której był on przeznaczony, oraz ta osoba, która miała prawe i godne temu serce. Oczywiście oprócz Thora były to również inne osoby, które ten młot podniosły i nie będę tutaj przytaczał postaci z komiksów, ale tylko i wyłącznie z filmów. Był to Kapitan Ameryka oczywiście w ostatnim filmie z Avengersami, oprócz tego ojciec Thora Odyn oraz jego siostra, która nawet nie tylko co podniosła młot, ale go również zniszczyła. Żadna inna postać z M C U nie była w stanie tego młota podnieść. Przykładem może być chociażby Hulk, w którego młot był ciśniony przez Thora, jednak Hulk, próbując wstać z tym młotem w ręku, nie mógł tego zrobić, bo młot przyciskał go do podłoża. To samo tyczyło się chociażby innego boga, jeżeli chodzi oczywiście o M C U, czyli Lokiego, oraz na przykład takich postaci jak Iron Man, który przecież miał zbroję bardzo silną i praktycznie niezniszczalną, a młot Thora i tak nie był w stanie unieść się za pomocą siły zbroi Ironmana. Jak napomniałem już wcześniej, aby podnieść młot Thora, trzeba było być jemu godnym lub trzeba było być jego właścicielem, więc Thora w ogóle nie bierzemy tutaj pod uwagę. Wezmę tutaj na przykład Kapitana Amerykę, który w ostatniej części marvelowskiej sagi podniósł ten młot i był w stanie go dzierżyć, a nawet wywoływać błyskawice. Kapitan Ameryka podniósł go, jak wielu mniema, po tym, kiedy wyjawił Iron Manowi historię jego rodziców i kto tak naprawdę zabił jego rodziców. Istnieje też jednak teoria, że Kapitan Ameryka zawsze był temu godny, bo po prostu był prawym i dobrym człowiekiem, a jedyny powód, dlaczego młota nie podniósł w filmie Avengers Age of Ultron, jest bardzo prosty, a brzmi on: nie chciał on robić przykrości Thorowi, co tylko i wyłącznie uświadamia nas w tym, że Kapitan Ameryka jest najbardziej godną osobą, by ten młot dzierżyć. No i przejdźmy w końcu do odpowiedzenia sobie na nasze pytanie. Czy Geralt z Rivii, Wiedźmin, który jest nam bardzo dobrze znany z zupełnie innego uniwersum, byłby w stanie taki młot podnieść?
Uważam, że jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie chyba nie ma, ale spróbujemy sobie pogdybać i powiemy, jaki Geralt był i jak Geralt się zachowywał. Na pierwszy ogień musimy powiedzieć, że Geralt był człowiekiem najbardziej neutralnym jak mógł. Czy Kapitan Ameryka taki był? Nie. Kapitan Ameryka był oddany swojej ojczyźnie, swojemu państwu i był gotów poświęcić się dla innych. Czy Geralt był w stanie się dla innych poświęcić? Myślę, że tak i przykładem będzie tutaj Yennefer czy Ciri, a Yennefer chyba najbardziej, bo Geralt przecież oddał za jej życie własną duszę. Jeżeli chodzi o to, czy Geralt był komukolwiek oddany, no to jak wiemy, żadnemu państwu nie podlegał, bo był on neutralny we wszystkich sprawach politycznych i wojennych, chociaż często się mieszał, mimo że nie chciał. Oddany był na pewno swojemu cechowi i swojej szkole oraz swojemu mentorowi Vesemirowi, za którym również na pewno poszedłby w ogień. Geralt jednak nieskazitelną postacią chyba nie jest i zresztą sam to udowodnił, mówiąc zdanie, że jeżeli ma wybierać między jednym złem a drugim, to woli nie wybierać wcale, ponieważ uważa, że istnieje mniejsze i większe zło. Kapitan Ameryka również był przed takimi dylematami niejednokrotnie w swoim życiu, gdzie musiał wybrać mniejsze lub większe zło, a sam wtedy powiedział, że wolałby się położyć na drutach, by cała reszta drużyny mogła po nim przejść i żeby nikomu nic się nie stało. Nie wybierał w ten sposób ani mniejszego, ani większego zła. Był gotów podjąć ryzyko w imię każdego zła i w imię każdego dobra, czyli można powiedzieć, że Wiedźmin tak bardzo nieskazitelny to raczej nie był. Odwołując się do mojego wcześniejszego przykładu, o którym powiedziałem przy Kapitanie Ameryce, że Kapitan Ameryka był zawsze godny podniesienia Mjolnira, a nie od momentu, kiedy wyjawił Tonemu Starkowi, że jego rodzice umarli tak naprawdę przez jego przyjaciela, oznacza to jedno. Żadna sytuacja w życiu nie jest w stanie sprawić, abyś mógł podnieść ten młot. Czyli jeżeli byłeś zły wcześniej i się nawróciłeś, to i tak nie będziesz mógł go podnieść, bo byłeś zły wcześniej. Także jeżeli Geralt w tym momencie by się nawrócił i zachowywałby się idealnie, jeżeli chodzi o mniejsze i większe zło, tak jak Kapitan Ameryka, to i tak byłaby to jego cecha zła, którą miał wcześniej. A jak wcześniej powiedziałem, żadna zmiana cechy charakteru nie sprawi nagle, że młot będziesz mógł dzierżyć. Jest jeszcze jedna bardzo ważna cecha, która różni Kapitana Amerykę i Geralta. Geralt nigdy, tak jak Kapitan Ameryka, nie oddałby się obronie ludzkości, ponieważ sam mówił, że ludzie to potwory, a potwory zabijał za pieniądze, czyli również chronił ludzi tylko i wyłącznie za pieniądze. Przecież to nie było tak, że on zabijał powiedzmy jakiegoś wilkołaka z dobroci serca, tylko robił to, bo wioska mu za to zapłaciła.
Kapitan Ameryka natomiast ratował ich, bo chciał. Ratował ich, bo uważał, że tak trzeba i że każde życie ludzkie jest jak na wagę złota i nie można go licytować. Geralt natomiast uważał, że takie ludzkie życie można licytować na podstawie tego, czy ktoś jest lepszy czy gorszy. Zresztą sam mówił, że ciężko to ocenić, jednak jeżeli miałby ratować lepszego czy gorszego, to i tak uratowałby tego lepszego, poświęcając tego gorszego człowieka. Aby dojść do ostatecznego rozrachunku, uważam, że trzeba by powiedzieć, w jakich czasach Geralt żyje. Ponieważ możliwe, że kiedy żyłby w naszych czasach, czyli czasach, kiedy żył również Kapitan Ameryka na Ziemi, możliwe, że Geralt nie byłby potrzebny jako Wiedźmin, a jako Avenger, posiadając takie same zdolności, jak posiadał wcześniej. Oznacza to, że wtedy Geralt pomagałby z dobroci serca, a nie z dobroci tego, ile będzie miał w portfelu. Więc ostatecznie, w czasach, kiedy żył Geralt, uważam, że nie podniósłby Mjolnira z powodu cech, jakie ma. W czasach Kapitana Ameryki natomiast możliwe, że młot Thora by podniósł, ale musiałby od początku zmienić takie cechy, jakie posiadał, czyli niewybieranie między mniejszym a większym złem oraz ostateczne, pewne poświęcenie się dla drużyny. Więc ostateczny werdykt. Geralt na ten moment młota Thora nie jest w stanie podnieść. Jeżeli taki sposób przedstawiania filmów Wam się spodobał, to możecie dać mi o tym znać w komentarzu oraz łapką w górę. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to możecie również zasubskrybować kanał, żeby żadnego filmu nie pominąć. Dodatkowo możecie ustawić ikonkę dzwoneczka, dzięki czemu będą przychodzić Wam powiadomienia i wtedy na pewno będziecie wiedzieli, że wrzuciłem nowy.